Cześć moi kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku na moim kanale i słuchajcie, kolejna smutna wiadomość. Tak, kolejna. To już chyba jest druga, ale nie mam pewności. No i pewnie się dziwicie, jaka to wiadomość. Możecie już się domyśleć po tytule, ale mogę was zapewnić, że to nie jest koniec mojego kanału. Po prostu muszę zrobić przerwę, bo mam straszny problem. Już wam mówię jaki. Problem ten polega na tym, że kiedy zapisuję jakiś film, bo oczywiście muszę go przerobić, zedytować, no nieważne jak to się mówi, nie chce mi się ta kopia zapisywać. Próbowałam to już nie wiem ile razy, ale po prostu teraz będzie przerwa od filmu i będę próbowała jakoś to zapisać, bo już tracą mi się pomysły, no ale będę próbowała to zapisać. No i zobaczymy, jak mi pójdzie. Więc na razie nie wyczekujcie filmów, bo ich no po prostu nie będzie. Ale na pewno wrócą i czekajcie na specjal, co dostałam na Dzień Dziecka, bo trzeba się trochę odciągnąć od tej elektroniki. No i właśnie się odciągniemy i pokażę wam, co dostałam na Dzień Dziecka. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku i pa!